Siema. Na świecie istnieje mnóstwo zwyczajnych prac. Lekarze, nauczyciele, programiści, kierowcy. Każdy zna te zawody i wie, jak wyglądają. Ale są też takie profesje, które brzmią jak żart, a jednak naprawdę istnieją. Co więcej, ludzie dostają za nie prawdziwe pieniądze, a czasem nawet całkiem niezłe. Niektóre z nich są śmieszne i trudno uwierzyć, że ktoś w ogóle wpadł na taki pomysł. Dziś pokażę wam najdziwniejsze zawody świata. Inne wydają się obrzydliwe i wymagają mocnych nerwów. A są też takie, które są wręcz śmiertelnie niebezpieczne, ale bez nich świat wyglądałby zupełnie inaczej. Dziś pokażę wam najdziwniejsze zawody świata. Przygotujcie się, bo ta lista może was zaskoczyć. Zaczynamy od pracy, która może być koszmarem dla większości z nas. Wyobraźcie sobie, że waszym głównym zadaniem w pracy jest wąchanie pach innych ludzi. Tak, taki zawód naprawdę istnieje. Tester zapachów pach zatrudniany jest przez firmy kosmetyczne, aby sprawdzać skuteczność dezodorantów i antyperspirantów. Nie polega to tylko na szybkim niuchnięciu. Testerzy pracują według określonych procedur. Najpierw wybierani są ochotnicy, którzy noszą dezodorant lub antyperspirant przez określony czas, po treningu, po kilku godzinach w pracy czy po całym dniu aktywności. Tester wącha i ocenia zapach w skali, zwracając uwagę na intensywność, rodzaj woni i trwałość. Brzmi to dziwnie? Owszem, ale dzięki takim osobom producenci wiedzą, czy ich produkty działają i jak wypadają na tle konkurencji. Ktoś więc spędza całe dnie, pochylając się nad cudzymi pachami, a na koniec miesiąca dostaje za to pensję. Przejdźmy teraz do czegoś znacznie przyjemniejszego. W Japonii i Stanach Zjednoczonych można spotkać profesjonalnych tulaczy. To osoby, które zarabiają na tym, że przytulają obcych ludzi. Usługa odbywa się w specjalnych cuddle cafes albo prywatnych gabinetach. Klient płaci określoną stawkę, najczęściej od 30 minut do kilku godzin, i w tym czasie spędza czas na przytulaniu, rozmowie, trzymaniu za ręce czy po prostu odpoczynku w czyimś towarzystwie. Zasady są jasne, nie ma w tym żadnych podtekstów. Chodzi wyłącznie o zapewnienie bliskości, ciepła i poczucia bezpieczeństwa. Brzmi dziwnie, ale okazuje się, że takie usługi cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Ludzie są coraz bardziej samotni, zestresowani i szukają prostych form kontaktu z drugim człowiekiem. Dla wielu to coś w rodzaju terapii. Godzina takiej sesji kosztuje nawet $60. Brzmi jak praca marzeń. Cały dzień spędzasz w akwaparku i zjeżdżasz z różnych ślizgawek. Tak właśnie wygląda życie testera zjeżdżalni wodnych. Ale uwaga, to nie tylko zabawa. Taki tester ocenia prędkość, bezpieczeństwo, komfort jazdy i tak zwany fun factor, czyli to, czy zjeżdżalnia faktycznie daje frajdę. Sprawdza, czy nie ma miejsc, w których można się zatrzymać, czy zakręty są bezpieczne, czy woda nie chlupie za mocno do oczu.
O ile kilka pierwszych zjazdów brzmi jak spełnienie dziecięcego marzenia, o tyle kilkadziesiąt przejazdów jednego dnia w mokrym stroju kąpielowym staje się już naprawdę męczące. Jednak ktoś musi to robić, zanim tysiące turystów skorzystają ze zjeżdżalni.
Teraz przeniesiemy się do tradycji, która może dla wielu z nas wydawać się zaskakująca. W niektórych krajach, zwłaszcza w Chinach czy w Afryce, istnieje zawód zawodowego płaczka. To osoba, która bierze udział w pogrzebach i głośno opłakuje zmarłego. Nie chodzi o udawanie, to część rytuału. Im głośniej i bardziej dramatycznie przebiega ceremonia, tym większy szacunek okazuje się osobie zmarłej. Zawodowi płaczkowie uczą się odpowiednich pieśni, lamentów i zachowań, które mają wzmocnić atmosferę uroczystości. Choć dla nas może to brzmieć dziwnie albo nawet sztucznie, w tamtych kulturach to niezwykle ważny element tradycji i sposób na okazanie wspólnoty w żałobie.
Czy wiedzieliście, że karmę dla psów i kotów próbują ludzie? To nie żart. Firmy produkujące jedzenie dla zwierząt zatrudniają testerów, którzy oceniają smak, konsystencję i zapach karmy. Nie chodzi o to, żeby zachwycać się smakiem, ale o sprawdzenie, czy produkt jest dobrze zbilansowany, czy nie ma w nim nieprzyjemnych posmaków i czy struktura odpowiada oczekiwaniom. Testerzy zwracają uwagę na to, jak jedzenie się rozgryza, jak pachnie i jak pozostaje w ustach. Podobno większość karmy smakuje jak mdła, bezsmakowa wersja pasztetu. Brzmi mało apetycznie, ale dzięki tym osobom nasze zwierzaki jedzą smaczniejsze i zdrowsze posiłki. Przenieśmy się teraz do Tokio, jednego z najbardziej zatłoczonych miast świata. W godzinach szczytu metro jest tak przepełnione, że pasażerowie po prostu się nie mieszczą. I tutaj do akcji wkraczają popychacze, czyli tak zwani oshiya. Ich zadaniem jest pomóc w upchnięciu pasażerów do wagonów tak, by drzwi mogły się zamknąć. Wygląda to zabawnie, ale w rzeczywistości to bardzo poważna i odpowiedzialna praca. Popychacze muszą być szybcy, ale jednocześnie delikatni i uprzejmi, bo nikt nie chce poczuć się potraktowany jak bagaż. Dzięki nim metro w Tokio działa punktualnie, a ludzie docierają do pracy na czas. To jeden z najbardziej niebezpiecznych zawodów świata. Zbieracze jadu węży zajmują się łapaniem jadowitych gatunków i pobieraniem od nich toksyn. Ten jad jest później wykorzystywany do produkcji antidotum na ukąszenia oraz w badaniach medycznych. Praca ta wymaga ogromnej odwagi, precyzji i doświadczenia. Każdy błąd może kosztować życie. A jednak są ludzie, którzy codziennie narażają się na takie ryzyko, aby inni mogli korzystać z lekarstw ratujących życie. To profesja, w której stawką jest naprawdę zdrowie i bezpieczeństwo całych społeczności.
Na koniec coś lżejszego, choć wcale niełatwego. Na Antarktydzie pracują ludzie, którzy zawodowo liczą pingwiny. Naukowcy potrzebują dokładnych danych o populacji, żeby badać wpływ zmian klimatycznych i oceniać, jak radzą sobie te ptaki. Z zewnątrz wygląda to zabawnie. Ktoś siedzi i liczy pingwiny. Ale w praktyce to godziny spędzone w mrozie, silnym wietrze i w otoczeniu tysięcy niemal identycznych ptaków. Liczenie ich to wyzwanie, które wymaga cierpliwości i sporego wysiłku. To praca, która wydaje się zabawna, ale w rzeczywistości jest ważna dla nauki i ochrony przyrody.
I to już cała lista najdziwniejszych zawodów świata. Od wąchania pach, przez przytulanie obcych ludzi, aż po liczenie pingwinów na Antarktydzie. Każdy z tych zawodów brzmi absurdalnie, ale każdy naprawdę istnieje i ktoś dostaje za niego wypłatę. Który zawód według Was jest najbardziej szalony? Tester zapachów pach, popychacz w metrze, a może liczący pingwiny? Napiszcie w komentarzu. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Wtedy nie przegapicie kolejnych ciekawostek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.